Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, nie, inaczej. Do widzenia kochanemu Państwu. Zapraszam Państwa na ostatni odcinek mojego przekazu dnia. Życie płynie, pędzi, leci, zwał jak zwał. Człowiek w życiu wzloty i upadki miał. Każdy pędzi gdzieś na oślep, jak nie przymierzając oślę, nie upędzi, choćby zeń koparką brał. Przede wszystkim trzeba w życiu umiar znać, chociaż chciałoby się wszystko wszystkim dać. Warto w porę się wycofać, bo inaczej katastrofa. Napisałeś swoje, teraz długi płać. Dziękuję wam za wszelkie poranki. Dziękuję wam za wszelkie wieczorki. Za komentarze, że tak się wyrażę. Za poniedziałki, środy, wtorki. Dum, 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 dum. Oko mgłą zachodzi we łbie dziwny szum. Koniec wieńczy działo, zatem gromkie bum. Bum. Wierzę, że nie będą wam kojarzyć się źle te nasze spotkania, te nasze spotkania, te nasze spotkania w MPD. Oh, yeah. Wszystko się musi kiedyś skończyć. Jak jeden niekulturalny wnuczek powiedział do swojej babci, wszystko się kiedyś kończy. Nawet ty, babciu. Proszę Państwa, przeżyliśmy razem mnóstwo czasu, a żeby nie poczuli się pokrzywdzeni ci, którzy obchodzą imieniny 1 kwietnia, to ja informuję Państwa, że dzisiaj jest wtorek, 1 kwietnia i imieniny obchodzą Grażyna, Hugon i Zbigniew, a także Celsjusz, Chionia, Florentyn, Hugo, Irena, Jakubina, Katarzyna, Makary, Miłość, Tomasz, Tomisław, Wenancjusz i Wenanty. Wszystkiego najlepszego, kochanym Państwu. Nietypowe święta, Dzień Niewidzialnej Pracy, Międzynarodowy Dzień Ptaków i Międzynarodowy Dzień Klauna. Przysłowie na dziś.
1 kwietnia bajów pletnia. Cycat dnia Janusz Korczak, kiedy śmieje się dziecko, śmieje się cały świat. Natomiast w Bądziku Kasi mamy dzisiaj Basię Bocian, nazwisko prawdziwe znane redakcji i troszkę nieortograficzną grę półsłówek, a mianowicie chętny mój. To ja nawet nie wiem, jak to. No, ciekawe, ciekawe. Uruchomcie wyobraźnię. Bardzo Państwu dziękuję za wszystko i ściskam serdecznie i pozdrawiam. Do widzenia.